Dobra, Mewtwo, idę po ciebie. To wypadło wczoraj. Przypadkiem. Więc nie będzie dzisiaj? No to pójdzie kontra za 30 koła, to się głowy zakręcę. Nie będzie to na pergole pieniędzy. No, to lepiej, żeby Mewtwo wypadł. Bo ja tu walczę o Mewtwo. Wypada Mewtwo, już tego nigdy nie otwieram. No powiem tak. Bywało lepiej. Nie ma nikogo ze mną. Torcić, Murkow. W ogóle powiem wam, że te dodatki... O, Mewtwo. Są naprawdę fajne, nie? Arch. Z jednego boostera, boxa trafiłem już 3 karty po $50. To jest dobra wróżba. Ej, dobra, proszę Mewtwo, proszę. Dlaczego? A czemu by nie na przykład? Czemu miałby go nie być? Ja pierdolę, tak bym się cieszył. Ale widziałem, co się dzieje w sklepach, nie? Ludzie rozkradają te sklepy. 150. Sam na sam. 139. Boom. 31. 184. Ale ładny. Ja pierdolę. Dobra.
20.
Drogie zostawiam. Dobra. Oj, Arcik. Śle. 207.
Najlepsze gry FPS znajdziesz na Kinguin.net.
Inde. Ale ładny. Fajne te karty. Kolejny mi tu. Ja PD trochę jest tego. Oj!
Rotom. 197. Ja pierdolę, błagam, kurwa, daj mi miutu. Raz w życiu. Teknu, teknu. Siedzi ze mną brat, to cela techno. Dobra, no to jest król skrzynek, pierdolona legenda. To musi coś spaść. Dobra, ale daj coś. Dobra. 202. <laughs> Mojego ojca zawinęli dziś w komisji, bo są krzyczeć slogany wyborcze. Morda. Kolego, 240, 240, dobrze?
89 dolarów. PSA 10 520.
S? Ładny. Bardzo ładny. Dobra, ale nie o to nam chodzi, nie o to nam chodzi. Już otwartych z 40. Jeszcze od chuja tego zostało. Lambo. Ale zrobimy z nich opening jeszcze. O, art. Nie, trainer. I 3. 196. Kurwa, ale sypią. 214, ale ładne. Ej, dobra, to jest tak... Te karty są takie Ja mi jeszcze wyjebał z ducha.
6 dolarów.
Taka ładna. O! Droga, 209. Kurwa. 191. Ale banger.
Robię jajca w internecie, chociaż to już dobrze wiecie. Jestem mistrzem chowanego, choć nie kryję mego ego.
188.
Ale jaki to ma sens, skoro mają na mnie plany? Odbijam się od ściany w mediach samo sąd.
235, kolego.
Forbesa to paki, co za kurwa rok.
O kurwa. Ej, znowu. 184, druga już taka.
20 dolarów.
Banger! Ej, w chuj kartów poleciało. Czy ja mam tych kart tutaj mam? Chyba takie tyle mi kart poleciało. Ale nie ma najważniejszej. Ty, to już koniec zaraz. No oddają dzisiaj. O kur... ładny. 218.
Czaj, że ja do automatu, do podstawówek wkładam karty pokoju dzieciaki, to kupują sobie jeden i powiedział, że kupuje, bo widział Bandury, dlatego chcę to otwierać. No i pozdro. Szkoda, że nie mam kodu swojego, ale za to mam w dupę jego karty!
20 dolarów.
Nie!
No tak.
A to nie, to nie ten! Kurwa, nie, to nie ten! Nie, nie. Jak 20?
No 20.
Niemożliwe.
146 nie 146 PSA 10.
Kurwa, to nie ten. Oj, chuj w dupę. No nic, ostatnie 36. Kurwa! Kurwa! Witam! Kurwa, witam! Pierwsza, ostatnia paczka! Dziękuję! Dziękuję! Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Uff. To jest najdroższa karta, chłopie! Mamy to! Kurwa, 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 ja wiedziałem, rozumiesz? Uff. Ja otworzyłem pierwszą paczkę, pierwszą z wami na streamie i ja wiedziałem, że to jest ten opening. Uff.
576 dolarów. W PSA 10 prawie 3000 dolarów.
Chłopie, PSA 10. Ale banger. Ja pierdolę. Ja wiedziałem, że ona spadnie. Pierdolone pryzmatiki. Kurwa, zresztą to kurwa z TikToka mówię. Jebani otwierają. Ja tyle tego otwieram. Mama, a mi się łapy trzęsą. Myszko, chodź do taty. Bach! Mamy to. Ale zajebiście. Nie no, piękna sprawa. Patrzcie, mi się ręce trzęsą. Nie no, piękny. Piękny. Kurwa, ja wiedziałem. Ja kurwa to czułem, po prostu ja czułem to całym sobą. Patrzcie, ile ja mam powyżej kart, powyżej 10 dolarów. Powyżej 10 dolarów to są wszystko karty. To są wszystko powyżej dychy. I tu jeszcze mam kolejne 10 takich. To musiało się wydarzyć. No myślę, że może 3 koła dolarów kosztować. Wyślemy ją do oceny. Coś pięknego. A sobie będziesz tutaj leciał. Ostatnia paczka z tamtego boksa, nie? Ostatnia! Bo teraz otworzyłem nowego całego. Sentino oddał. King Sento, kurwa. Dzięki. Ej, co tu się odpierdala? 190. Jest kolejny art. O co tu chodzi? Kurwa. Mogło spaść ceny. Na Lambo. O kurwa, ale karta. Ale dojebana. I dobra, popierdolone one są, tak śliczne. Ja pierdolę, no nie ma lepszego uczucia niż to trafić, jebaństwo, nie? No nie ma lepszego uczucia, nie?
187. Pokekarty.pl, człowieku! Tylko najlepsze dropy tam są, kurwa. Zobacz! Mówisz masz! 216. O, kochałem tego. Nidoking to był jeden z ulubionych Pokemonów mój.
15 dolarów.
Ja pierdolę, nie, no przecież jestem tak kurwa szczęśliwy. O kurwa, co to? Moltres 229. Macie kod.
190 dolarów. 1000 w PSA 10.
Dobra, to dało bardziej. To chyba jest zwrot za te 50 koła wjeba Prismatika. Ale wiecie, co jest najgorsze? Że jak tu trafiłem najlepszą kartę, to z Prismatika muszę trafić Umbreona. Bo to innej opcji nie ma jak coś, nie? Dzień dziecka w chuj. Muszę trafić Umbreona, więc jeszcze wrócimy do Prismatika. Nie ma chuja, nie odpuszczę. Nie po to wydałem tyle pieniędzy, żeby nie dropnąć go, kurwa. Ostatnia paczka! Nic. Dobra, podsumowując. Tu są karty tak od 2-3 dolarów do 9. Trochę tego jest. Dobra, bez dwóch zdań. Najlepszy opening ever. Zaraz teraz wszystkie jeszcze w to muszę wsadzić. Ja pierdolę, nie no, dało dzisiaj kurwa cudownie. Cudownie! Pamiętam, jak otwieraliśmy z Prismatika tyle boosterów i nic nie wypadało. Tak tutaj, szalone.